Świetlne wiadomości z Plejad, tom drugi, połączenie z dalszą kosmiczną siłą, rozdział 8. Przemawia Orella, przedstawiciel cywilizacji plejadiańskiej. To, co się dzieje obecnie na planecie Ziemi, jest pretensjonalne, ale jednocześnie budzi dużą nadzieję, aby iść naprzód i nie zniechęcać się. Liczba mieszkańców planety, które są przepełnione światłem, zawiera się w około 18%. Jest to znaczny wzrost, ponieważ liczba osób przebadanych przed przełomem wieków była tak niska, że z jednej strony można ją było zaliczyć do 1%. Nasza plejadiańska cywilizacja jest zadowolona z waszego rozwoju i raduje się, kiedy patrzy na to wydarzenie. Szczególnie wasza sytuacja planetarna i podwyższenie frekwencji waszej Ziemi, waszej kuli ziemskiej, jest bardzo radujące. Wiemy, że wielu z waszych ziemskich przyjaciół skarży się na swój los. Ale to są ludzie, którzy jeszcze nie połączyli się z polem energetycznym kosmicznej wiedzy i jej siły uzdrawiającej. Ale zdolność regeneracji ciał i organów w każdym razie procentowo wzrosła. Wiele osób jednak bardziej docenia swoje ciała. Dbają o nie, czy to energetycznie, czy fizycznie. To jest niezwykle ważne również dla nas, ponieważ potrzebujemy Was pełnych światła ludzi, bo jesteśmy zależni od Waszej pomocy. Odwiedzanie przez nas Waszej planety nie było do tej pory dla nas możliwe, mimo że bardzo chcieliśmy. Po tym pełnym wyzwań czasie, po tym jak Chrystus zszedł na ziemię, jak jest to napisane w Waszej historii również, mogliśmy odwiedzać Waszą planetę tylko sporadycznie, ale nie w naszej fizycznej formie. Niezwykle rzadko mamy okazję w naszej fizycznej formie zejść na Waszą planetę i podróżować po niej. Wiemy, jak musimy być ostrożni, abyśmy nie wywołali paniki w Waszym społeczeństwie. W końcu 82% tych nieoświeconych ludzi jeszcze nie pokonało granic swojej starej wyobraźni i przestarzałej duchowej świadomości. Mają dużo strachu w sobie przed nieznanym i przed wszystkim, co według nich wydaje się niebezpieczne. A więc kiedy znajdujemy się na Waszej planecie, używamy systemów filtrów jako wizualnej ochrony, dzięki czemu bez przeszkód możemy pracować energetycznie. Nasze statki kosmiczne, które według Waszego wyobrażenia mierzy się w kilometrach, są chronione poprzez portale świetlne czy portale przestrzenne, które również mają na sobie filtr wizualny, aby nie wywoływać u Was strachu i paniki.
Każdego dnia i każdej nocy pracujemy z Wami energetycznie i podwyższamy frekwencję Waszej planety i jej mieszkańców. Używamy do tego technologii, którą zaprezentujemy Wam w przeciągu kilku ludzkich lat, abyście i Wy mogli jej używać. Ale do tego potrzebujecie najpierw większego wzrostu procentowego, jasnych i świadomych osób, jak i materiałów, których jeszcze nie potraficie wyprodukować. Jesteśmy w pobliżu i obserwujemy wydarzenia na planecie Ziemi. Poza tym obserwujemy międzyplanetarne procesy i chronimy Wasz świat przed ewentualnymi kolizjami Ziemi z meteorytami. Wasza cudowna, błękitna planeta jest wspaniała i jednym z naszych zadań jest jej ochrona. W naszej wspólnej galaktyce znajduje się ogromna ilość planet, które potrzebują pomocy. Również na nich znajdują się humanoidalne byty. Ale możecie nam wierzyć, że rasa ludzka należy do najpiękniejszych cywilizacji. Chcemy waszą rasę podtrzymać i uratować. Trzymamy się instrukcji Kosmicznej Rady. Wy jesteście naszą misją i daje nam to radość, że możemy towarzyszyć wam w tej epoce. Już wkrótce, w waszym ludzkim liczeniu, będzie to w ciągu zaledwie kilku lat. Ukażemy się wam i będziemy mogli się fizycznie komunikować. Dzieli nas tylko niewielki okres czasu, aż spotkamy się twarzą w twarz i wspólnie będziemy wspominać czasy bajecznej Atlantydy i czas, kiedy pomogliśmy wam przenieść się na tą piękną niebieską planetę. Planeta Ziemia jest jedną z niewielu planet, gdzie poprzez swój niewielki duchowy poziom swoich mieszkańców do dziś nie została na niej dopuszczona wizyta innych pozaziemskich ras. Na innych planetach naszej wspólnej galaktyki jest to całkiem normalne, że kosmiczne rodziny i kosmiczne rasy nawzajem się odwiedzają i z miłością w sercach i w duchu żyją lub przebywają na odpowiednich planetach. Dla waszych ludzkich mózgów jest to jeszcze niezrozumiałe. I nie ma tu nic nadzwyczajnego, ponieważ jesteście manipulowani przez ciemne siły, które ograniczyły wasz horyzont i ukradły nici DNA. Pomniejszyły one pojemność całego ludzkiego mózgu. Ze 100% używacie maksymalnie od 6 do 10% i dlatego nie macie możliwości postrzegania całej sytuacji na Ziemi z innej perspektywy. Chcemy się z Wami podzielić informacją, że obecnie czas połączenia i aktywacji synaps mózgowych już się zaczął.
Pracujemy ze wszystkimi częstotliwościami dźwięku, które Wam pomagają aktywować Wasze wibracje mózgu i poprzez nie rozszerzyć sieć matrycy Waszego mózgu. Dźwięk jest ważną fizyczną wielkością, który jest nam pomocny na wiele sposobów. Dźwięk aktywuje frekwencję Ziemi i jej atmosfery, która już długo nie funkcjonuje. Tony, które należą do matrycy Waszej planety, do tej pory utrzymywały ją w równowadze i sile. Aktywujemy te tony dalej, które nie są odbierane przez Wasz słuch i wspieramy planetę w jej stabilności. Poza tym aktywujemy dźwięki, które są właściwe dla Waszych ludzkich mózgów. I po pewnym czasie będziemy aktywować pola i dźwięki, które wesprą Was w przywróceniu utraconych nici DNA. Wykorzystujemy dźwięki do eliminacji negatywów. Bardzo nam to pomaga, że mroczne siły na Waszej planecie nie preferują pięknych dźwięków. Wysyłamy z naszych statków dźwięki, których ciemne siły nie znoszą. To jest dla nas pewien eksperyment. Kosmiczna Rada podsunęła nam to rozwiązanie. Mamy nadzieję, że nasz eksperyment się uda i ciemne cywilizacje opuszczą planetę wcześniej, niż jest to prognozowane. Chcemy przywrócić Waszą planetę w stan raju i aby jej populacja odczuwała pokój. Nie ma nic piękniejszego od noszenia pokoju w sercach i dzielenia się nim z członkami kosmicznej rodziny. Nasza cywilizacja również przeszła przez czas ciemności, ale światło w końcu zatriumfowało i przez to otworzyły się dla nas wymiary pokoju, miłości i nieskończonej wiedzy kosmicznej. Żyjemy obecnie w siódmym wymiarze świadomości, ale naszym celem jest wejście jeszcze wyżej, w wymiary nieskończonej i bezwarunkowej miłości wszechświata i boskiej energii. W 13. wymiar. Mamy jeszcze przed sobą kilka przeskoków świadomości, ale wiemy, że możemy się teraz wspinać w swoim tempie i że nie grozi nam już niebezpieczeństwo. Nasza cywilizacja tak mocno napełniona światłem i uwolniona od wszystkich negatywów, ponieważ tak wiele ich transformowała, że możemy powiedzieć, że żyjemy w harmonii i wolności. Dla nas też nie była to łatwa droga, ale wiemy, że zwyciężyliśmy na wszystkich poziomach naszego istnienia i nie możemy się już cofnąć. Z naszymi najbliższymi, którzy osiedlili się na innych ojczystych planetach, odwiedzamy się nawzajem.
Dystans nie jest dla nas żadnym problemem. Wręcz przeciwnie. Wykorzystujemy siłę grawitacji i energetyczne oraz magnetyczne elementy naszej galaktyki. Życzymy Wam dużo wytrwałości i odwagi przy Waszej pracy i misji na planecie Ziemi. Często Wasza inkarnacja tutaj będzie nosiła miano niebezpiecznej podróży. Ale bez Was, świetlne istoty, nie zaistnieją żadne zmiany na Waszym świecie. Bez Was Wasz świat nie rozwinie się korzystnie. Jesteście wysłannikami Waszych kosmicznych rodzin, a te słowa powinny Wam dodać siły. Orella. Wolność z Wami.